Dzień dobry, 16 maja. Ja pomału wszystko z oranżerii wynoszę, ale teraz przejdziemy się po ogrodzie, bo zakwitły kolejne ślicznotki. Tutaj mamy irys holenderski. Jako pierwszy kwiat pokazał się fioletowy z pięknym żółtym języczkiem. Są to rośliny cebulowe i powinny kwitnąć w czerwcu. No ale jak widać, w maju też lubią. Deszczu jak nie było, tak nie ma, jedynie przewalają się chmury i co nieco tam skapnie, jak pranie powieszę. A ja podchodzę do kolejnego iryska. Biały z żółtymi płatkami. Jeszcze tutaj ma sporo pączków, więc będzie troszeczkę kwit. Irysy od razu mi się kojarzą z Dniem Matki, bo przeważnie kwitną 26 maja, ale jeszcze ciutkę będziemy składać życzenia mamusiom. Tutaj mamy orliczka. Orliki, jak wiecie, teraz królują na rabatach. Wdzięczne, bardzo długo kwitną. No i można sadzić je między różnymi bylinami. I jeżeli liście są za szerokie, można od dołu skubać, żeby nie zagłuszały innej rośliny. Rozwinęły się maki, piękne, duże główki. One jak przekwitną, jest to bylina, one jak przekwitną, zaczynają zasuszać liście, także tutaj będzie goła ziemia i później po jakimś tam delikatnym spoczynku zaczną wypuszczać od nowa liście, lecz niestety już kwiatów nie pokażę. Taka powstała łączka, bardzo szybko się rozrasta przez rozłogi. Pędy panoszą się gdzie popadnie, ale bardzo łatwo się wyrywa, jeżeli tam nie chcemy maczka. Otwiera nam się kolejna azalia, taka pompony takie tworzy, ale widać, że troszeczkę jej pączki tutaj przymarzły. Nic nie szkodzi, widać ładnie odbija. Jest to taki delikatny róż z pomarańczą połączony i ona taką fajną kuleczkę. Ja mówię właśnie pomponiasta, bo taką fajną kulkę nam pokaże. Ładnie się rozrosła, a druga różowa dopiero zaczyna. Tak prezentuje się różowa, również dopiero będzie tworzyć kulki, środki będą się ładnie zagęszczać od kwiatów. Nie wiem, czy zdążę, bo może uciec. <laughs> Ucieka jaszczurka to jeszcze. Zobaczcie, jaka grubiutka. O, nie bój się, kochana. Będzie miała maluchy. Uciekła. A tutaj wracając do tej azalii, też już ma troszeczkę lat. No jak widać, zobaczcie, ona dopiero zaczyna. Bardzo dużo pączków ma. Mam nadzieję, że pięknie się rozwiną.
Rośnie na słonecznym stanowisku. Azalie ogólnie lubią stanowisko słoneczne, ale ja Wam powiem, że żadnych nawozów do kwasolubnych nie sypię, ale u mnie jest bardzo dużo mchu, więc no kwaśną chyba mam tą ziemię i tylko muszę odkwaszać w tym miejscu, gdzie są rośliny, które właśnie nie lubią tej kwaśnej ziemi. Trawnik przycięty, rośliny delikatnie podlane, bardzo mało. Otwierają nam się tutaj już kolejne irysy fioletowe. Bardzo ładne kwiaty. O, stałam tam koło azali, tam też mi się otworzyły, ale wystraszyłam się, bo coś kosowi się stało, ale to nie, kłóciły się między sobą. <laughs> No tutaj mamy taki fioletowy irysek. Iryski zawiązują nasiona, więc można zauważyć jego nasienniki takie grube, chociaż rzadko, ale zdarza się, i później wysiać wprost do gruntu. Irysy uwielbiają słoneczne stanowiska, ale radzą sobie również w półcieniu. Wróciłam do iryska, bo nie mogę go ominąć, bo jest bardzo piękny. Zobaczcie, jaki ma śliczny kolor i te fioletowe dodatki na płatkach. Tutaj wysiał nam się przetacznik i będę musiała go uszczyknąć, bo też uszczykuję, bo później strasznie mi się wysiewa. Zobaczcie, tak paznokciem nie da rady paznokciem. Za twarda łodyga. Będzie trzeba wziąć nożyczki i uszczyknąć. Również będę uszczykiwać również sadziec konopiasty. Ponieważ wysiał mi się w liliowcu, jest bardzo ciężki do wyrwania, musiałabym całego liliowca podkopać. A tutaj go nie chcę bardzo wysokiego. Czubki lekko przymarzły, ale ja i tak go skrócę. O, gdzieś w tym miejscu fajnie się rozgałęzi, będzie miał ciut mniejsze kwiaty, ale więcej. A w innym miejscu, gdzie może rosnąć, bo on rośnie do 2,5 metra, będzie wysoki. Skalnicę Andersa mówiłam, jak rozmnażać i teraz chciałam Wam pokazać. Pobrałam tak sadzonkę do góry. Nie wiem, teraz nie pobiorę. O, tak do góry. Nie ma tutaj takiej sadzonki. <laughs> Wszystko się trzyma. Zobaczcie, o. Już Wam pokazuję. To jest taki pęd. Zobaczcie, o. Wtykłam go w ziemię i zobaczcie, jak ładnie już się rozgałęził i będzie powstawała nowa kępka. Warto odmładzać rośliny, a mi tutaj jeszcze przeszkadza różowa wiązówka, biała, przepraszam. Biała wiązówka, chodzi o kwiat, liście variegata, bo miała tutaj liście, no i zagłuszyła mi kępę. Skalnicę sadzimy na pełnym słońcu, ale sobie również radzi w półcieniu, tak jak tutaj u mnie, bo zasłaniają ją inne byliny. Ja wtyknę tą ślicznotkę już gdzieś w inne miejsce, bardziej słoneczne, a ja Was zapraszam na dalszą część spaceru po ogrodzie.
Teraz królują azalie. Tutaj zobaczcie, jak przy minus 20 poszła budleja, albo po prostu zjadł ją też karczownik. Cała idzie do wycięcia. Dobrze, że ona się powysiewała, ładnie rośnie już w innym miejscu. Tutaj będę zaglądała, czy coś puszcza. Jak nie, to cała pójdzie wek. No a tak się już pomału prezentuje kolorowy ogród. Tam jeszcze z gunery muszę złożyć sobie folię i włókninę, bo mam nadzieję, że już mrozić nie będzie. No a tam już wyniosłam Maurelasa. Znaczy jego wyniosłam tydzień temu. Zapomniałam go schować. Codziennie chowałam, zapomniałam go schować, liście przymarzły, ale ładnie odbije. Już zauważyłam, że zaczyna kwitnąć biały wielosił. Tutaj mi się wysiał przed kostką i kwitnie jako pierwszy. Bialutkie kwiaty, delikatne, wysokie na jakieś 70 cm. Bardzo fajnie się wysiewa. A tutaj zobaczcie, szykują nam się irysy, rutewki. Tam jest przetacznikowiec. No i bardzo jestem zła, bo mrówki zniszczyły mi. Obok rosła przepiękna, pełna bylina o kwiatach pełnych, bodziszek. Czy puści, nie wiem. Całkowicie wyniszczona. A jak nie, to będę musiała się za nim rozejrzeć. Tu również orliki rządzą. Tutaj mamy ozdobne liście, czyli zobaczcie, jaki ładny nawłoć. Na początku ma takie zielone, zielone, żółte, później ma zielone liście zwykłe. No i tak kolorowo. Wiatraczki mi tutaj strasznie się rozeszły. Barwinek o dużych kwiatach. Ma takie wiatraczki. Także ogólnie ogród kolorowy. Udało mi się ochronić go. Tutaj kwitnie wieczornik damski, różowy. Tu mamy liliowce wczesne, majowe. No i tak się prezentuje właśnie ogród. Dzisiaj tak na szybko, bo co chwilę tam popaduje, a ja pranie powiesiłam. No i muszę pilnować pogody. I zaraz lecę szykować obiadek i ruszam do ogrodu, ale warzywnego, bo już wysiewam. Żurawka pięknie odbiła po usunięciu starych liści. Tutaj czekamy na liliowce, pysznogłówki. Tu mamy paulownię, pień paulowni. Ona jest z nasionka. Niestety się nie rozwinie. Lekko rozwiną się kwiaty, lecą, przymarzły. Tu jeszcze kwitną serduszka wspaniałe. Końcóweczką serduszka okazałe, azalie.
Odwróciłam się, tutaj mamy hosty i nasz kochany śniedek. On to szaleje, mnoży się na potęgę jak króliczek, można powiedzieć. No i tutaj smocza lilia mi nie zakwitnie. Strajk, może na drugi rok się uda. Tutaj mamy szlauf, nie chowam go, bo mimo, że tam coś popaduje, zobaczcie, tu jest na rabacie susza. Dziękuję Wam, kochani, za spacer i zapraszam do następnego. Pa, pa.